Dzień dobry, dzień dobry. Pierwsza przymiarka par na dwa dwadzieścia pięć. On na białym, ona wylotka, on z fartuszkiem lekkim. Tu żałobniczki. Oba wyloty. Ona wylotka i on też. Ona lepsza oprawka, lepsza korona. A on za to lepiej lata. Tak ich pokazałem, jakby kurde. No, wyostrz. Oto ona. No coś się tam przymierzamy. Pokażę jeszcze jedną parę Budapesztów. I to będzie taka parka peszcików. On się już do niej pławi, ale ona nie jest przekonana za mocno za niego. Siedzą już dziesięć minut całe. Pozdrawiam i do następnego. Na razie.